Witamy Państwa w imieniu firmy RAGT Nasiona. Jesteśmy hodowlą stworzoną przez rolników dla rolników z długoletnią tradycją. Pracujemy już ponad 100 lat. Zajmujemy się hodowlą 26 gatunków roślin rolniczych. Korzystając z okazji naszej obecności na Krajowych Dniach Pola w Minikowie, chcemy Państwu zaprezentować kilka naszych odmian w najważniejszych dla nas gatunkach. Pierwszym z prezentowanych gatunków jest pszenica ozima. RAGT prowadzi obecnie 4 programy hodowlane skupione tylko i wyłącznie na tym gatunku. Jest to jeden z najszerszych projektów badawczych skupiony na pszenicy w Europie, co czyni nas też jednym z największych hodowców w Europie. Tak statystycznie co piąty hektar pszenicy ozimej wysiany na Starym Kontynencie pochodzi z hodowli RAGT, co sprawia, że jesteśmy numerem 1 w Europie. Linus, jedna z naszych najbardziej znanych i rozpoznawalnych odmian. Sprawdzona we wszystkich możliwych sytuacjach, na wszystkich możliwych stanowiskach, we wszystkich możliwych warunkach. Niezwykła stabilność plonowania, potwierdzona wielokrotnie we wszystkich doświadczeniach i na polach produkcyjnych. Jest to jedna z najszerzej rekomendowanych do uprawy odmian w Polsce.
Odmiana RGT Bilans rozwija się w produkcji od 2 lat. Jej bardzo wysoki potencjał plonowania oraz doskonała adaptacja do różnych warunków sprawiają, że potwierdza to na polach produkcyjnych i też w doświadczeniach. Bardzo dynamicznie staje się jedną z najbardziej rekomendowanych odmian do uprawy w Polsce.
RGT Kilimandżaro, jedna z naszych odmian, której nie trzeba dodatkowo przedstawiać. Jest jedną z najszerzej rekomendowanych odmian do uprawy w Polsce na listach LZO. Łączy w sobie stabilny plon z doskonałą jakością ziarna, bardzo wysokim MTZ, stabilnością parametrów, no i bardzo dobrą zimotrwałością. RGT Specialist, kolejna z naszych nowości. Odmiana o bardzo wysokim i stabilnym plonie osiąganym we wszystkich 3 latach badań, czyli w każdych warunkach. Wysoka stabilność i uniwersalność. Nadaje się do uprawy na wszystkich stanowiskach i po wszystkich przedplonach. RGT Depot, kolejna z naszych tegorocznych nowości. Jest to próba naszej odpowiedzi na pojawiające się problemy z suszą. Odmiana w typie pojedynczego kłosa, co stanowi różnicę w stosunku do większości naszych obecnych odmian, buduje plon przez silne, grube kłosy o dużym MTZ-cie i przez to generuje najwyższy potencjał plonu.
Odmiana RGT Reform, obecnie najszerzej uprawiana odmiana w Europie. Doskonale radzi sobie na polach polskich rolników. Potwierdzają to ich opinie. Przede wszystkim łączy plon z jakością i bardzo elastyczną uprawą.
RGT Provision. Nasza tegoroczna nowość. Odmiana, która łączy bardzo wysoki plon z bardzo dużą stabilnością, zwłaszcza w warunkach suszy. Odmiana osiągnęła bardzo wysokie plony właśnie w 2019 roku w warunkach suszy, potwierdzone we wszystkich badanych lokalizacjach. RGT Provision łączy potencjał plonu z doskonałą adaptacją do trudnych warunków i dobrą zimotrwałością.
RGT Metronom. Odmiana przygotowana do uprawy w trudniejszych warunkach. Słabsze gleby, okresowe niedobory wody. Odmiana bardzo zdrowa. Odmiana, która wychodzi także w trudniejszych warunkach agrotechnicznych. Jednym z najważniejszych gatunków jest rzepak ozimy. Hodowla RAGT prowadzi prace hodowlane nad połączeniem wysokiego plonowania, wysokiej zdrowotności i adaptacji do trudnych warunków. Nasze odmiany sprawdzają się w uprawie na polach produkcyjnych i polecamy je do uprawy na terenie całego kraju. Prowadzimy badania nad odpornością i tolerancją na wirusy. Odmiana RGT Trezor, odmiana RGT Kadran, odmiana RGT Amazonite. To są odmiany, które tolerują wirusy. Jedna z naszych odmian, RGT Bonanza, jest odmianą, która jest jedną z najszerzej polecanych na liście zalecanych odmian. Odmiany RGT polecamy do uprawy na terenie całego kraju.
Jęczmień jary RGT Planet, nasza chluba i duma. Jest to odmiana browarna, jedna z największych, największa odmiana browarna w Europie, prawdopodobnie też na świecie. Akceptowana przez wszystkie słodownie i wszystkie najważniejsze browary na całym świecie. Odmiana, która oprócz tego, że jest akceptowana technologicznie, czyli ma dobre parametry browarne, ma także rewelacyjny plon, w zasadzie jest niedoścignionym celem dla naszej konkurencji. Proszę Państwa, wchodząc w sezon letni, pijąc piwo, proszę pamiętać, że co drugie piwo jest wyprodukowane w Europie z udziałem słodu z odmiany RGT Planet. Na zdrowie!
Hodowla RAGT oferuje odmiany kukurydzy w różnych grupach wczesności, od 180 do 290. Mamy też odmiany o różnych kierunkach użytkowania. W Minikowie wysialiśmy 4 odmiany. 3 odmiany z grupy wczesnych, średniowczesnych i jedną grupę VO260. RGT Irenox VO230-240, Chromix VO230, Collectix VO230, RGT Attraction VO260. RGT Irenox i RGT Attraction są to odmiany o dwukierunkowym typie użytkowania. Każda z tych odmian adaptuje się dobrze do uprawy na wszelkich stanowiskach. Polecamy do uprawy.